Kosa zmusił mnie, abym na gorąco, biegnąc na pokaz kolejnej gry, opowiedział o wrażeniach z tego, co widziałem. Trochę widziałem, ale największe wrażenie w tym momencie wywarło na mnie Dark Souls, ale nie dlatego, że jest to najładniejsza gra, jaką w życiu widziałem na swoje oczy, ale dlatego, że jest to chyba najtrudniejsza gra, jaką widziałem i w jaką pewnie będę miał okazję zagrać. Twórcy zapowiadają, że wbrew temu, co mogliście u nas na przykład przeczytać, że tam nie będzie wielkich stresów, że wszyscy sobie poradzą i że będziecie czerpać z tego przyjemność, to wydaje mi się, że jest to tytuł typowo dla masochistów. Według zapowiedzi będzie on trudniejszy niż Demon's Souls. I to widać, bo w trakcie 30 minut prezentacji udało się zginąć kilka razy człowiekowi, który już ten level widział, zna, a i tak nie mógł sobie z nim za bardzo poradzić. Tam wszystko ma się sprowadzać do tego, że mamy szukać jak najlepszego rozwiązania, żeby dojść do celu. I muszę przyznać, że jako że jestem osobą dość niecierpliwą, to trochę się boję o swój telewizor, ale w Dark Souls na pewno zagram, a swoje wrażenia opiszę na Gamezilli, więc czytajcie, a teraz oglądajcie mnie i życzcie mi szczęścia przed kolejnymi pokazami.